No to zaczynamy w kolejnym odcinku ze słonecznym uśmiechem. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat wpływu społeczeństwa, jaki ogromny ma nacisk na kobiety, które posiadają dzieci i które borykają się z problemem wracać do pracy, pracować, czy może zajmować się domem i dziećmi. Zapraszam na odcinek. Jesteś kobietą, wychowujesz dzieci, zajmujesz się domem, pomagasz mężowi o, i wszystko wydawałoby się jest ułożone. Chciałabyś, aby to było ułożone, chciałabyś, aby to było doceniane, chciałabyś e, się czuć spełniona, chciałabyś czuć się spokojna. I dla niektórych osób, pod niektórymi względami, w niektórych chwilach możesz stwarzać pozory osoby spokojnej, ułożonej, która ma zaplanowane, schemat dnia jest zaplanowany i odbywa się wszystko w jakiejś e, hierarchii, w jakiejś kolejności. I dni są niemalże podobne do siebie, bo i spacer, i gdzieś jakieś przygotowywanie obiadu, czy jakieś zakupy gdzieś po drodze. Ale każda kobieta wie, jakie są realia. Że to nie jest taki spokój, że to nie jest wszystko tak cudownie, pięknie wyglądające, jak z zewnątrz można by było to zaobserwować. Bo to nie jest tylko kwestia zaplanowania dnia, zaplanowania, gdzie się pójdzie na spacer, z kim się spotka dziecko i co się włoży do przysłowiowego gara, gdzie się pójdzie na zakupy i co się kupi, kiedy się to ugotuje i tak dalej, i tak dalej. Bo są jeszcze inne problemy, które się zdarzają, które są czasami nieprzewidywalne i atakują nas z różnych stron. Zajmujemy się tym wszystkim. Niemalże jak jakiś menadżer koordynujemy. Jeżeli mamy więcej niż jedno dziecko, jest więcej. Jeżeli jest ich kilkoro, jest jeszcze więcej różnego typu problemów poza takim, które ludzie mogą zaobserwować. Bo są to multum maili, multum na Librusie różnych też spraw do koordynowania, pamiętania, co któremu dziecku kiedy i w czym pomóc, wspomóc, kiedy wysłuchać i mieć czas czasem tylko i wyłącznie dla tego konkretnego dziecka.
I nadal wszystko byłoby okej, bo taka kobieta może czuć się spełniona. Tylko że bardzo często jest tak, że nawet nie ma możliwości w zastanowieniu się, czy na pewno jest spełniona, czy tego chce, bo słyszy jakieś naciski społeczne, że w sumie powinna coś jeszcze. No bo co to jest? Tylko zajmować się domem i, i, i dziećmi, i sprawami wokół tego. Na pewno jeszcze jak jest partner, to jeszcze pomaga partnerowi, a jeszcze jest pod telefonem, bo jeszcze przyjaciółka, siostra i jeszcze ktoś potrzebuje na przykład jakiejś porady, czy się chce spotkać, no to przecież skoro aktywnie się w tym momencie nie pracuje, no to przecież chyba można się też spotkać. Ale z takiego założenia właśnie wychodzą różne osoby wokół nas i brniemy w to. I same się nakręcamy wtedy, że może coś jeszcze. Tak jakby było tego wszystkiego mało. W rezultacie jesteś zmęczona pod koniec dnia, bo wszystko było w pędzie. I o wszystkim trzeba było pamiętać. No bo skoro nie chodzisz do pracy aktywnie, no to chyba możesz pamiętać o wielu sprawach, możesz e, wszystko przygotowywać i o wszystkim pamiętać. I zaczynasz myśleć, to może pójdę do pracy, aby i właśnie, aby. Czy aby mieć spokój? Od czego? Od domu, od zgiełku? Czy może od tego niedowartościowywania? Bo skoro jesteś w domu i cały czas myślisz, że coś jeszcze, coś jeszcze i wychodząc na spacer, gdzie ma służyć to relaksacji czy aktywnemu spędzaniu czasu z dzieckiem, nadal myślisz, masz w głowie, że coś powinnaś jeszcze. Wymyślasz może jakieś projekty w głowie i jesteś nie do końca zadowolona, że nie możesz ich realizować. Ale z drugiej strony nie masz też jak realizować, będąc w domu, masz tyle na głowie, że nie masz jak się od tego odseparować. I sama sobie wytwarzasz nerwy.
Bo pędzisz, bo się śpieszysz, bo jeszcze jak dzieci zasną i jest północ, to masz znowu mętlik, czy się położyć, odpocząć, czy może jeszcze coś przygotować na kolejny dzień, a może usiąść i się zastanowić nad tym, czego ja chcę. A może jeszcze przygotowywać te projekty, wdrażać w życie, no bo kiedy, jak nie w nocy, kiedy wszyscy śpią. I powstaje kolejne pytanie. Czy chcesz tego czegoś jeszcze? Czy to wynika z własnej potrzeby oderwania się od tej rzeczywistości, w której jesteś? Czy może to wynika z tego, jak ciebie traktują? Kim jesteś sama dla siebie? Bo jeżeli jesteś sama dla siebie tym, kim chcesz być, to tak też może być. Ale być może realizujesz się w tej konkretnej sytuacji, w której się znajdujesz, czyli w domu, z dziećmi, wychodzeniem na spacery i chciałabyś tym się tylko zająć w tym momencie, ale te myśli, te myśli ciągle, że coś jeszcze, coś jeszcze byś mm, potrzebowała zawodowo osiągnąć, no bo przecież nie po to e, tyle lat się uczyłaś, przygotowywałaś e, w różnego typu szkołach, skończyłaś studia, dyplomy, e, żeby siedzieć w domu i zajmować się dziećmi, bo przecież to można wykonywać bez e, tylu lat przygotowań w innym kierunku. I to cię nurtuje. Ale zastanów się, co tobie przynosi satysfakcję. Bo może w tym momencie warto już się skoncentrować na tym, co robisz, być zadowolona z tego, co robisz, bo pamiętaj, że zajmowanie się dziećmi to jest wielki wyczyn. Tylko niestety kobiety o tym zapominają. Zapominają o tym, że są wartościowe, że to, co robią, to jest wielka praca. To, że pamiętają, to, że koncentrują się na tym, co robią i tworzą taką swoją bańkę, której pilnują. To o tym zapominają i one zapominają, i otoczenie zapomina, i w kółko kobiety pozwalają na to, aby te myśli je drążyły, że coś jeszcze i coś jeszcze, bo inni to, bo inni tamto zrobili, bo e, może powinnam. Ale jeżeli nie musisz, to odpuść na ten moment, bo za dużo to też nie jest dobrze. Pamiętaj, że jeżeli chodzisz na przykład do pracy gdzieś, pomijam już to, że masz dzieci, dom, yy, rodzinę i cały zgiełk, ale chodzisz do pracy. Powiedzmy, że jesteś bez dzieci i idziesz do pracy, wracasz z pracy, masz spokój, bo są takie prace, które się kończą i wychodzisz i, i masz spokój. Albo jest sytuacja, kiedy chodzisz do pracy, okej, masz bardzo dużo na głowie, ale później masz jakiś urlop, wypoczynek. A rodzicielstwo nie ma urlopu. Więc dlatego, w szczególności w rodzicielstwie, powinno się pamiętać o tym, aby zachowywać umiar w tym natłoku dodatkowych jakichś zgiełków, jakiegoś chaosu tworzenia i pędu takiego nieustannego. Pęd i tak będzie. Więc nie dowalajmy sobie kolejnych, kolejnych i kolejnych problemów, kolejnych czynności, bo to będzie generowało kolejne nasze problemy. A jeżeli nie problemy, to jakieś wewnętrzne konflikty, jakieś wewnętrzne naciski. Róbmy to, co robimy, to, co czujemy, że jest dobre. Nie nakręcajmy się, że czegoś nie umiemy, że coś musimy, bo to daleko nas nie zaprowadzi. Pamiętaj o tym, że od rodzicielstwa nie ma e, urlopu. Dzieci rosną, ale i tak to są nasze dzieci. Więc i tak one gdzieś będą i nawet jak już się wyprowadzą, będą dorosłe, prowadziły własne rodziny, pomimo to, że nie będziemy się chciały wtrącać, to i tak, jeżeli dotrą do nas jakieś e, sygnały niepokojące, to będziemy się zamartwiać. I będziemy zastanawiały się, jak pomóc, ale żeby to nie było takie e, narzucające. I będą różne problemy. Więc na ten moment, jak możesz, odpuść e, generowanie dodatkowych różnych problemów. Więc jeżeli chcesz pracować, ty chcesz, a nie ktoś za ciebie decyduje i słuchasz tego, co wkoło się dzieje i że osoby popularne tyle robią, tyle wykonują różnego rodzaju czynności i są szczęśliwe, piękne, uśmiechnięte yy, i, i sobie radzą.
Ale ty masz swój świat. Ty jesteś inną osobą. Więc pamiętaj o tym, że nie musisz być jak ktoś inny niż ty sama. Z takim miłym akcentem Was żegnam, a w słoneczny dzień co polecam? Polecam maślaneczkę. Zdróweczko. I do zobaczenia za tydzień.